Jesteśmy na stadionie 650-lecia w Słupsku, gdzie spotkaliśmy niesamowitych ludzi. Tutaj na naszym słupskim stadionie biegają mistrzowie świata Joanna Mazur oraz Michał Stawicki. Przypomnę tylko, Londyn 2017 rok, złoto na dystansie 1500 metrów, srebro na dystansie 800 metrów i brąz na dystansie 400 metrów. Zgadza się?
Tak, wszystko się zgadza.
Super. Co mistrzowie świata robią w Słupsku?
Michał?
Trenujemy. Jesteśmy tutaj na zgrupowaniu po raz już nawet nie wiem który w tym roku, ale jest to nasza baza. Myślę, że to od około 4 lat. Cała grupa lekkoatletów tutaj trenuje. Mamy super warunki do treningu. Jeszcze żeby tylko pogoda sprzyjała i będzie idealnie.
Mhm. Jak wygląda wasz dzień treningowy?
Asia, jak wygląda nasz dzień treningowy?
Nie tak łatwo się z wami umówić, bo ciągle trenujecie, telefonów nie odbieracie, bo ciągle trwa ten trening. Więc jak wygląda wasz dzień treningowy?
Rozpoczynamy każdy dzień około godziny 7:15 pobudka, 7:30 robimy rozruch, o 8:30 mamy śniadanie, około 11:00 wychodzimy na pierwszy trening i później 16:30 mamy drugi trening, później mamy jeszcze odnowę, fizjoterapeutę i tak wygląda każdy dzień.
I tak 7 dni w tygodniu?
Tak, 7 dni w tygodniu, święta, urodziny, imieniny, święta znowu i tak bez wyjątku.
Mhm. To jest pani wybór, czy tak surowy jest trener? Jakim trenerem jest pan Michał?
Nie wiem, czy mogę mówić przy trenerze takie rzeczy. <laughs> Nie, no Michał jest bardzo wymagającym trenerem, ale mamy jasno określony cel i robimy wszystko, żeby przygotować się jak najlepiej do docelowej imprezy, do igrzysk.
Mhm. Ja jeszcze zapytam o to, bo to nie wszyscy wiedzą. Jak zaczęła się wasza współpraca? Jak się odnaleźliście?
Ciężko powiedzieć, kto kogo odnalazł, bo może i był to przypadek. Ja byłem trenerem na zgrupowaniu podobnym jak tutaj, tylko nie w tym miejscu. Byliśmy wtedy w Wiśle. Asia była nową zawodniczką i tam się po raz pierwszy poznaliśmy. A dlaczego zapadła taka decyzja, że Asia, bo to zazwyczaj zawodnik wybiera przewodnika, nie odwrotnie, to już Asia opowie.
To było zgrupowanie, to było moje pierwsze zgrupowanie kadry narodowej, na które zostałam powołana. I próbowałam jeszcze sobie radzić sama. Nie do końca chciałam się zdradzić. Wtedy jeszcze nie umiałam się pogodzić z tym, że nie widzę już w tak dużym stopniu, ale jeszcze nie potrafiłam się do tego przyznać. Jednak no, potrzebowałam kogoś do treningu. Po wypadku, który miałam na bieżni, poprosiłam Michała, czy pobiega ze mną trening. I to była taka przełomowa chwila, bo już wcześniej biegałam z różnymi osobami, ale z nikim nie czułam się tak komfortowo, tak pewnie i tak bezpiecznie, tak wolno, w sensie wolność, jak z Michałem. I to był taki klik, który musiał...
Myślałem, że tak wolno biegła.
Nie, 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 akurat bardzo dobrze biegłeś. Omijaliśmy wszystkie kałuże, tego już nie robimy nawet teraz. Więc to był taki moment, no to jest ta właściwa osoba jedyna i nie może być to nikt inny.
Mhm. A przypomnij, kiedy zaczęłaś tracić wzrok?
Zaczęłam w wieku 7 lat. Zaczęło się okazywać, że coś z moim wzrokiem jest nie tak, ale po 20 roku życia już było naprawdę fatalnie.
Mhm. A kiedy podjęłaś decyzję, że to właśnie bieganie będzie tą twoją ścieżką życiową, którą sobie wybrałaś?
Myślę, że to bieganie się tak pojawiło w momencie, kiedy ja próbowałam walczyć trochę z lękiem przestrzennym. Próbowałam trochę zająć głowę czymś innym niż to, że tracę wzrok. I tak pojawiło się bieganie. Im bardziej byłam zmęczona, tym mniej o tym wszystkim myślałam i to był dla mnie taki fajny środek. Ale wtedy jeszcze nie myślałam, że będę zawodniczką kadry paraolimpijskiej, że będą jakieś sukcesy. Po prostu była to taka moja pasja, która z czasem i z Michałem przerodziła się w fajną sportową przygodę.
Mhm. A ile lat razem współpracujecie ze sobą?
Piąty, szósty rok.
Tak.
Mhm. Ja muszę to zapytać, prywatnie też jesteście parą?
Nie, prywatnie nie jesteśmy parą.
Czyli idealny duet biegowy. Ja tak przyznam szczerze, że obejrzałam sobie jeszcze raz wasz start w Londynie, ten dystans 1500 metrów. No kibicowałam, jakbym nie wiedziała, jak się skończy, chociaż wiedziałam, jak się skończy. To wyglądało niesamowicie. I tak sobie pomyślałam, że no pan jest dużo wyższy od pani Anny. To trudno tak ten krok zgrać, bo biegacie równiutko. No, krok z krokiem, pan jest dużo wyższy, a te kroki chyba muszą być równe. Pan się tak potrafił dostosować? Pani Anna dostosowuje się do pana. Jak to wygląda?
Chyba ja musiałem się dostosować. No tak nawet właśnie z biomechanicznego punktu widzenia, tak jak zauważyliście, że jestem dużo wyższy, to po prostu było to dopasowanie i myślę, że to nastąpiło bardzo szybko. Dlatego Asia też poczuła, że biega jej się dobrze ze mną i dlatego ze mną chciała biegać.
Mhm. A jeszcze tak troszkę zmieniając temat, bo Joannę mogliśmy oglądać też w Tańcu z Gwiazdami. Jak wspominasz tę przygodę, jakie jest twoje podejście do tańca? Odnalazłaś się w tym, czy to był taki tymczasowy epizod w twoim życiu?
No, to była bardzo, udział w programie Taniec z Gwiazdami był taką, myślę, fajną przygodą, bardzo fajnym doświadczeniem. Bardzo myślę, że taką wartościową lekcją, którą dostałam. No, myślę, że dużo można było tam poćwiczyć takich rzeczy związanych ze startami, z takim troszeczkę stresem, ponieważ no, jest to program na żywo, prawie jak bieganie, więc dużo, dużo takich rzeczy się działo podczas programu, nad którymi można było pracować, które bezpośrednio przekładają się na bieganie, więc myślę, że jak najbardziej fajna przygoda. Okazało się, że potrafi się nauczyć tańczyć. Michał też miał swój debiut w jednym z tańców, więc tam też byliśmy razem i razem braliśmy udział w tym przedsięwzięciu.
Czyli fajna przygoda.
Tak, zdecydowanie tak.
Jasne. Teraz trenujecie, aby osiągnąć najbliższy cel. Jaki ten cel jest? Najbliższe starty, najważniejsza impreza sportowa?
No, najważniejszym startem tego roku są Igrzyska Paralimpijskie w Tokio. Impreza najważniejsza pięciolecia. Z wiadomych względów jest rok dłużej przygotowań. Mamy nadzieję wykorzystywać ten czas jak najlepiej. Wcześniej mamy jeszcze Mistrzostwa Europy. W tym roku odbędą się w Bydgoszczy. No ale to jest taki tylko króciutki przystanek przed tym, co najważniejsze.
To my będziemy kibicować, trzymać kciuki i dzisiaj też sobie pozwolimy podpatrzeć Was na tym treningu i troszkę pokibicować. Panie, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy.